Witam serdecznie. Witam w graciarni po raz kolejny. Dzisiaj druga część z dyferencjału. Leży sobie tu z tyłu za samochodem. Teraz go nie widać. Dobra, dzisiaj go rozbieramy. Wylewam olej, rozbieram go, że tak powiem, na części pierwsze. Trzeba tam te wszystkie śruby od wlewu i zlewu oleju rozruszać, że tak powiem. No robimy z nim porządek tak, żeby był pod spaw. Ogólnie pod ostatnim odcinkiem na ten moment jest 190 wyświetleń, także dzięki wielkie, fajnie, że jest jakakolwiek aktywność. Odpycham tego gruza, żeby było chociaż trochę miejsca i lecimy. Dobra, także tutaj jest ten dyferencjał. Nim się zajmiemy. Do pracy z nim kupiłem sobie nasadki. Nasadki do korków spustowych. Tylko że one są na 3/8, na średnią grzechotkę, a ja tej grzechotki nie mam. Także kupiłem sobie od razu redukcję z jednej drugą na 3/8 i w ten sposób będziemy z tym działać. Plus kupiłem sobie, bo to akurat jest kiedyś, zmywacz do usuwania silikonów, brake cleaner raz, jakiś tam budżetowy, ale jest brake cleaner 2 i klej do gwintów, ale to później na śruby od półosi. No, także rozbieramy go. Pierwsze co zrobimy, to wywalimy sobie tego krzyżaka i usuniemy uszczelniacz. Niestety nie jestem w stanie wam pokazać tego, jak to robię na zasadzie, że pracy, takiej pracy, bo miałem GoPro, ale już nie mam GoPro, także mogę wam tylko pokazywać co i jak przed i po zrobieniu. Także muszę usunąć tego krzyżaka, wywalam uszczelniacz i oczyszczę tamtą powierzchnię, która zardzewiała. Tutaj o. Dlaczego? No, żeby był nowy uszczelniacz, wszedł bez problemu, ale dlaczego zrobię to teraz? Bo jak będę zlewać olej, to te korki, one raczej się nie ruszą. I zapomniałem wziąć palnika, także jeszcze lepiej. Zleję olej tutaj przez tą część, na którą jest przykręcany wał. No i chodzi o to, że jak oczyszczę tamtą powierzchnię i będzie tam ten syf cały, ta rdza, to to wszystko sobie z tym olejem zleci. Mam ten uszczelniacz, wygląda w ten sposób, trzeba było go trochę zmasakrować, żeby wyszedł. Tak to wygląda tutaj. Chwila, wezmę lampkę. Nie pomyślałem o tym łożysku w sumie. Będę musiał je potem wyczyścić dobrze, żeby tam się nie dostał syf. Tak jak na przykład już widać, że no kurde, no ciężko będzie, żeby usunąć syf. O, już tutaj na przykład się dostaje powoli, pozdro. Także to będzie trzeba zrobić dokładnie. Muszę to potem wyczyścić lepiej, w miarę, dość dobrze. Teraz mogę spuścić ten cały olej. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę tego wyleci. I potem biorę się za resztę. Olej spuszczony. Trochę tam pozbijałem tej luźnej farby z dyfra, ale za to się jeszcze wezmę.
Teraz wydaje mi się, że mógłbym sobie śrubę od tego łba poluźnić i po prostu go zdjąć i zobaczyć, jak ta sprawa wygląda w środku i zacząć czyścić. W sumie to sobie myślę, że mogłem tam to wszystko wyczyścić, teraz zrobić tą rdzę i tak dalej, ale i tak będzie go trzeba dobrze zrobić, więc to nie ma znaczenia w sumie, czy go wyczyszczę teraz, czy potem, bo i tak muszę to zrobić i tak dokładnie, i tak wiadomo, zawsze się coś dostanie. Więc chyba sobie po prostu popuszczę te śruby jak na razie. Obstukałem tą śrubę, chciałem sobie odkręcić ją konkretnie tą jako pierwszą. To jest spline generalnie i mam takiego pneumata. No i właśnie bez grzania wydaje mi się, że też tutaj się nie obejdzie. Nie trzymam tego dwoma rękoma, to już pomijmy ten fakt tego pneumata, bo nie mam jak, żeby wam pokazać, ale ta śruba totalnie nie chce nawet drgnąć, nic. Chciałem ją sobie jeszcze założyć w taki sposób i wziąć po prostu rurkę, bo mam tutaj rurkę i może by puściła, ale one mają tak płaski, kurde, ta śruba wewnątrz jest płaska, ona wcale nie jest głęboka, więc żeby tutaj to się prawie wcale nie zapiera, to jest pierwsza rzecz. Druga to, że ma luz, mimo tego, że, no ale to też może być akurat z mojej winy. Trzecia rzecz, że no kurde, ten dyfer jest zdemontowany, nie mam go do czego przytwierdzić, więc no w ten sposób tego na pewno nie odkręcę. No to co, to mogę ewentualnie czyścić, no bo nic więcej z tym nie zrobię. No muszę jutro pójść po palnik, mocno to podgrzać i może wtedy cokolwiek puści. Jeżeli nie, no to będzie lipa, to będzie straszna lipa, bo no będzie ciężko to odkręcić, no a bez tego nic nie zrobię. Teraz olej jest, no nie ma jak po prostu działać dalej, nie? Skoro nie zdjemy tego dekla. Sprawa wygląda tak, że w miarę mi się udało je odkręcić. Jak to zrobiłem? Obstukałem łeb i tutaj obudowę. Mam nadzieję, że nic nie pękło i nic się nie uszkodziło. Jeszcze robiłem coś takiego, bo ten pneumat, no skatowałem trochę pneumata, nie będę ukrywać. I podczas tych prób odkręcania to wszystko się nagrzewało. Więc też mi się wydaje, chociaż na pewno nie aż tak, może jakoś minimalnie te śruby się rozszerzyły i potem ewentualnie jak odczekałem chwilę, to znowu zmniejszyły swoją objętość i wtedy się odkręciły dopiero. No co, odkręciłem wszystkie śrubki i zaraz spróbuję zbić ten dekiel. Zobaczymy, co tam się kryje pod spodem. Dekiel został zdjęty i prezentuje się to następująco. Pierwszy wgląd do dyferencjału. Chwila, wezmę lampkę. Wygląda to tak. Nie znam się na dyfrach, więc w sumie nie powiem, czy coś jest ok, czy nie jest ok. Nie widzę tu żadnych śladów jakby zużycia większego, zęby nie są połamane ani nic. No co, zwyczajny dyferencjał. Teraz trzeba go oczyścić. I już. Tu nie ma wielkiego luzu, no ale jakiśkolwiek luz zawsze będzie. No jest minimalny taki, naprawdę. Tego nawet pewnie nie widać prawie. No i co? I teraz trzeba wspawać do środka blaszki.
I już. I trzeba to połączyć ze sobą. Chciałem zobaczyć jeszcze, czy pójdzie korek spustowy i korek od wlewu. I wziąłem sobie tą redukcję z jednej drugiej na 3/8. Wziąłem do tego tą nasadkę do korka spustowego. Ale kurde, już zaczął się robić luz, także muszę odpuścić, bo zrobię kurde katastrofę tutaj i wtedy to już tego nigdy nie odkręcę. Co zrobię? Będę musiał to mocno nagrzać palnikiem i wtedy pobić trochę i spróbować wtedy. Ale na ten moment muszę odpuścić. Chciałem po prostu z ciekawości zobaczyć, czy pójdzie. Nie pójdzie. Także pozdro. Chciałem zacząć czyścić ten dekiel, ale wam jeszcze pokażę. Wziąłem rozpuszczalnik, żeby trochę przemyć. I tutaj się trochę, że tak powiem, złotka nazbierało. Widać, że są opiłki, ale znowu czy w dyferencjale to jest aż takie złe, jak jest trochę opiłków. Skoro on ma aż tyle części metalowych i te zęby są takie wielkie, no to wydaje mi się, że nie wiem, ten dyfer ile mógł mieć z 200 tysięcy, 250 albo więcej przebiegu, no to chyba normalne. No, ale pokazuję po prostu w ramach ciekawostki, są opiłki, odłożyły się tutaj, nie pływały, po prostu się odłożyły i tyle. Mamy kolejny dzień. Chciałem sobie teraz spróbować poluzować te korki spustowe. Mam już palnik, także to ładnie podgrzeję. Mam nadzieję, że nic dookoła nie strzeli. Z drugiej strony ten korek trochę wyrobiłem, ale ten jeszcze jest w fajnym stanie i tutaj jest bardzo dobry spas. Także to podgrzeję jakoś mocno. Pouderzam młotkiem i wtedy spróbuję z pneumata to strzelić. Zobaczymy, czy pójdzie. Dobra, udało się odprowadzić ten korek do takiego stanu, żeby się odkręcał. Jak to zrobiłem? Podgrzałem go, wziąłem sobie, włożyłem właśnie taki zestawik, pouderzałem młotkiem od góry, odczekałem chwilę, wziąłem druciaka i dookoła trochę tego syfu tutaj zwaliłem, co był na rantach. Jeszcze raz podgrzałem, jeszcze raz młotkiem poobijałem nakrętkę i tutaj tą ściankę. Potem znowu ten zestaw od góry. No i przypierniczyłem z pneumata, odkręcił od razu bez problemu. Także fajnie, jedno już jest poluźnione. Nie będę wykręcać tego do końca, żeby nie było syfu w środku. Teraz jeszcze pójdę w ten sam sposób po drugi korek spustowy. Drugi korek tak samo został podgrzany. Poobijałem go młotkiem troszeczkę właśnie od góry, jak był w ten sposób. No i chwilę postrzałem z pneumata, puścił. Tylko że jeszcze wczoraj go poobijałem dość mocno, już też dostał drgania, bo też z pneumatem próbowałem go odkręcić, ale jeszcze wczoraj nie dało rady. Zastanawiam się, czy przekładać tutaj nakrętkę z drugiego dyferencjału, bo ta już jest trochę wyrobiona, ale o właśnie, w ten sposób tutaj możecie to zobaczyć. Gdzie powinna się zaprzeć, a gdzie się zapiera. Także już są jakieś luzy, ale nie ma tragedii.
Zastanawiam się, jak to zrobić, ale to jeszcze zadecyduję o tym potem. Kolejną rzecz, którą teraz musimy zrobić, to wstawić tutaj blaszki. Ale jak to zrobić? Skąd wiedzieć, jaka blaszka będzie dobra, żeby nie ciąć tego na oko? Mam tutaj taką blaszkę, nie wiem ile to jest, może milimetr, półtora, aluminium. I mam nożyce do blachy. Przytnę sobie tą blaszkę, będę sobie ją docinać, żeby patrzeć, jaki rozmiar jest dobry na wzorzec. Potem, jak to już dotnę, to ta blacha, na której siedzę, to jest stal 3 mm, 3, 3, 2, coś takiego. I dotnę sobie na bazie tej blachy tą i po prostu ją tutaj wstawię do spawania. Dociąłem już sobie blaszkę, ten wzorzec, który wchodzi właśnie w ten sposób. Teraz zaznaczę, odrysuję ją i wytnę sobie to z tej blachy 3 mm. No i ona będzie tam wspawana. Blacha już jest przeszlifowana z jednej i z drugiej strony. Zaznaczyłem sobie zaraz, jak będę wycinać tą blaszkę. No ją wytnę i pewnie będzie troszeczkę za duża. No i ją doszlifuję w jakiś sposób tam pilnikiem albo chociaż 3 mm pilnikiem to może chwilę zająć. No to tarczą po prostu sobie doszlifuję i ją zacznę przymierzać. Jedna blaszka już jest wycięta i pasuje w ten sposób. Wydaje mi się, że tak można to zostawić. I teraz jeszcze wezmę drugą, dotnę tak samo i zawiozę dyfer do obspawania. Dlaczego ja tego nie zrobię? No ja nigdy nie spawałem dyfra, a nie chcę, żeby mi chrupnął tak po prostu zaraz, bo potem taki dyfer pospawany jak już raz pójdzie, no to można go tylko na śmietnik wyrzucić. A on mnie kosztował 500 plus rozbieranie tego i tak dalej. No chyba lepiej komuś oddać i kurde, żeby zrobił dobrze, niż potem, żeby to się rozleciało, jeszcze raz się z tym pieprzyć wszystkim. Także ja go nie pospawam. Jeszcze zaraz zobaczę tą drugą blaszkę, zawożę go, pewnie będzie za dzień, dwa, no i wtedy lecę z tym dalej. Nie wiem, czy to jest koniec odcinka, ale chyba w sumie tak, no bo wszystko, co chciałem zrobić, to zrobiłem. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym.